Cześć dziewczyny, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witam Was z takim właśnie przesłaniem. Zrób sobie prezent. Już za chwileczkę podzielę się fragmentem książki, który przeczytałam dosłownie przed chwileczką, ponieważ jestem w samochodzie. <laughs> Czekam tutaj na mojego męża, mamy jakieś tam sprawy. Dlatego się włączam, bo zawsze w samochodzie wożę jakąś książkę, tak? Gdyby przyszedł taki moment, że gdzieś tam będę czekać, siedzieć, tak? To żeby gdzieś tam sobie złapać jakiś fragment przynajmniej książki. I przed chwileczką przeczytałam. I niech ten fragment będzie dla Ciebie prezentem, który dostaniesz ode mnie w tym momencie, ale też który możesz dać sama sobie. Może to być na przykład z okazji Dnia Kobiet. Słuchaj tu. Dokąd zmierzam? Jak rozpoznać, czego naprawdę chcesz? Jak rozpoznać, czego naprawdę chcesz? Możesz zacząć od, i uwaga, to jest naprawdę prezent. Możesz zacząć od opisania wszystkiego, czego nie chcesz. Opisz, co nie podoba ci się teraz w swoim życiu. Z czym chcesz skończyć, co zmienić. Opisz teraz. Jeszcze raz to przeczytam. Jak rozpoznać, czego naprawdę chcesz? I myślę, że ten fragment jest, zaraz będzie jeszcze dalszy ciąg. Myślę, że jest niesamowity, ponieważ bardzo wiele osób, wiele ludzi żyje w sposób taki, że tak naprawdę nie wiemy, czego chcemy. Chociaż no wiadomo, że każdy marzy o jakimś tam jachcie, o 10 wycieczkach w roku, <laughs> wyjazdach w czasach, tak? O zdrowiu, szczęściu, bogatym stanie konta i tak dalej, nie? Ale tak naprawdę w sercu bardzo rzadko dochodzimy do takiej prawdy o sobie, o co naprawdę chodzi nam w życiu, co jest naprawdę dla nas ważne, dokąd naprawdę zmierzamy, gdzie to nasze poczucie spełnienia życiowego jest, czy miałoby być. Więc możesz zacząć od opisania wszystkiego, czego nie chcesz. Opisz, co nie podoba ci się teraz w twoim życiu, z czym chcesz skończyć, co zmienić. I uwaga, uświadomienie sobie, czego nie chcemy, pomaga odwrócić umysł w kierunku tego, czego naprawdę chcemy i wyłonić się naszej wizji siebie na pierwszy plan naszej świadomości. Uświadomienie sobie, czego już nie chcę w swoim życiu, pomoże ci ukierunkować, uzmysłowić sobie, czego naprawdę chcesz. I to właśnie jest po to, nie po to, żeby się taplać teraz w tym, czego nie chcę, co mi się w moim życiu nie podoba, co w ogóle, co jest złego, nie, co jest okropne, tylko właśnie po to, Po to, żeby sobie uzmysłowić, czego już nie chcę, co chcę zmienić, pomoże ci to, pomaga nam to uzmysłowić sobie, czego chcemy. Czyli nie chodzi o to, żeby być w tym, czego nie chcemy i się w tym ciapać, taplać, tak, tkwić, żalić, tylko uzmysłowić. Aha, tego nie chcę, czyli chcę to. I wtedy dzieje się magia. Słuchajcie, wtedy dzieje się magia, ponieważ zaczynamy ukierunkowywać nasz umysł na to, czego chcemy. A to jest klucz do absolutnie radości, spełnienia sukcesu, obfitości w życiu. Ponieważ większość ludzi jest w swoim umyśle przez większość czasu w tym, czego nie chce i w żalu, że tego nie chce, ale jednak to kontynuuje, nie? A chodzi o to, żeby przekierować swój umysł na to, czego chcemy. I to jest fragment z książki, ale myślę sobie, że kurczę, jeden fragment, jak jeden fragment z książki, zagnieżdżony tak w sercu, zasiany, tak nie? Może odmienić nasze życie. Jak może odmienić niejedno życie? Jak może odmienić twoje, jeśli przeanalizujesz ten fragment, weźmiesz go do swojego serca i rzeczywiście dasz temu szansę. Ja tak zrobiłam, ja tak sobie w pewnym czasie swojego życia uzmysłowiłam właśnie, że czego nie chcę, tak? I przekierowałam swój umysł, bo sobie uzmysłowiłam, czego chcę. Przekierowałam swój umysł na to, na myślenie o tym, czego chcę. Ale uzmysłowienie sobie, czego już nie chcę, pomogło mi w tym. Dlatego właśnie podzieliłam się tym fragmentem z Tobą. Jeśli uważasz, że jest to naprawdę dla Ciebie prezent, zostaw komentarz, zostaw słowo dziękuję. To wystarczy. Ale nie oczekuję tego, absolutnie. Będę się cieszyć, jeśli to Tobie w czymś pomoże. Całuję, uciekam. No, owocnych przemyśleń. Pa, dziewczyny. No i już zaczynam składać życzenia wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet. <laughs>